Państw ja wszystkich nawet nie znam, jakie tutaj są. Można zaczynać. Niech się tutaj każde państwo na początku porozwija trochę. Chwila, ustawię sobie kamerę. O tak o, i niech się rozwijają. I za chwilę sobie popatrzymy. Będę pokazywał to, co wy piszecie. Australia? Jakaś Venturia z Kanterucja. Oni się ze sobą nie biją. Ciekawe, czy jakieś sojusze tutaj też powstaną. O, wolna Białoruś istnieje. Co jest? Co jest pierwsze w rankingu? Dynastia King. Popatrzmy, jak tutaj wojska Aresa robią tutaj, jakie ruchy. Oj, oj, oj. Oj, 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 <laughs> dobra. To już nie ma co komentować. Czekaj, ej, odbija się Królestwo Aresa. Muszę na chwilę tutaj pokomentować. Co się robi w wojnie widzów? Symuluje się, patrzy się na mapę oraz jak się koloruje mapa. Ile pozostało jeszcze państw? 60. Nie licząc rebelii, to myślę, że z 57. Pokażesz, z kim ma wojnę Wielki Riyad? Mhm. Z Turcją i jakimś imperium... Nie, z jaką Turcją? Imperium Rogani i czegoś tam, Imperium Kartofli. Pak Amerykę Północną. Tutaj cały czas jakieś wojny się dzieją. Tutaj bez zmian, chłopie. Na zachodzie... No, znaczy na zachodzie są zmiany, ale bez zmian. Dobra, jakieś tutaj kontry się dzieją. Co się dzieje? O tutaj. Jak wygląda twoje ZSRR? Jako tako sobie radzi. Chwila, w wolnej Białorusi bym zmienił trochę kolor. 108 prowincji, 26 pozycja w rankingu. Pokaż Australię. Imperium Belgijskie w Holandii. No tutaj co chwilę pokazuję. Tutaj kolonię sobie wziąłeś jakieś w Afryce. Australia. No tutaj też bez zmian. Wojna z wolną Białorusią jest. Tutaj ktoś tam ma. Republika Kartlandu w Afryce. Radzi sobie. Tyle mogę powiedzieć. Ale ma wojnę z cesarstwem włoskim, które jest państwem Sidero. Chwila, czemu ja tak się gapię na morze? Tu muszę całą mapę pokazać. To jest na Madagaskarze? Demoniczne Stany oraz... O, cesarstwo Szymona, co jest? Sobie stolicę przenieśli? Oni nie zostali stąd wypchnięci chyba. Czyli tam cały czas mieli stolicę, to są ich kolonie. Ty no, nawet nie wiem. Od kiedy się pokazuje w prowincje, jakie prowincje są z Azji, a które z Afryki? I liczba prowincji. Co jest? Oj, ale zadłużenie tutaj mu rośnie. Dobra, wolna Białoruś. A Wielka Lechia? Ze Związkiem Radzieckim ma wojnę? Tu się trochę dzieje. Dobra, Związek Radziecki sobie tu poradził. Madryt, Hiszpania. Tak się prezentuje. Nawet tutaj coś, na Urugwaju coś przejąłeś. Czy tam twoje państwo przejęło? Monako należy tutaj też do Hiszpanii. Te małe państewka od razu pomierały. Znaczy poumierały. Zostały <clears throat> skolonizowane. Północna Afryka prezentuje się tak. Dobra. Hiszpania odnawia kolonię? No, bez kitu. Co tutaj jeszcze jest? Jakieś ciekawe państwo. To jest pierwsze w rankingu. Hiszpania. Ciekawe. A zaraz obok Portugalia. To je czasem jest pośledzone i nie przyjmuje prowincji na początek? No to jej ogólnie jest dziwne. Imperium Rugani to chyba było gdzieś tu. Radzi sobie też. Ile państw jest teraz na mapie? Coraz mniej. 56. Okej. Nie wiem, ile ta wojna może jeszcze potrwać, ale niech sobie trwa.
Ja też się zastanawiałem, czy nie włączyć Wiecznej Wojny, robiąc tą wojnę, ale postanowiłem, że nie. Pokaż Płock. Jest w wolnej Białorusi. Ile było ogólnie państw? 87. Tyle państw było na początku. Ty, Ares się odrodził. Co jest? W Afryce. Jo, niesamowite. Lechia się odradza? Lechia musi wygrać. Wielka Lechia, no. Kraków też należy tutaj do Wielkiej Lechii? Tak. Japonia się tu wbija w Australię. Ciekawe. Pokaż dół Indii. Dużo państw tu jest. A tutaj myślę, że ta cała dynastia tutaj wjedzie i rozwali wszystko. Możesz kiedyś zrobić z tej mapy wieczną wojnę. No można, myślę. Pokaż wszystkie prowincje. Ameryka Północna? Nie wiem, co to jest to, ale Ameryka Północna tak się prezentuje. Kto kontroluje Wiedeń? Portugalia kontroluje. Co jest? Wojna bez kitu. Chwila. Oj, to będzie potężna wojna. <laughs> Każdy się wypala tutaj bez zmian na tym froncie. Pa, kolejna ofensywa idzie. Uuu, ale się wbił. I pokój. No Meksyk wyparty. Gdzie Alaska? Chwila. Rymkowicze i... No, tutaj jakiś Portland zniszczył. Pokaż Syberię. Syberię, Myk, Amerykę Południową. Tak się prezentuje. Oraz Imperium Poznańskie. Tak się prezentuje. Co to za kraj nad Wiedniem? PP. No nie, no nie będę zmieniał nazwy. PP istnieje tutaj po prostu. Jakie państwo jest na Grenlandii? Portland. Oraz Imperium Lodówki jakieś. Po tej wojnie dowie następną tylko z Wieczną Wojną? Można to na ostatniego live'a zostawić, bo to trochę jeszcze potrwa. Pokaż Australię. Dół Indii i Australia. Dół Indii prezentuje się tutaj o. Cesarstwo Szymona coraz mocniejsze. Tajwan się tutaj wbija i ta dynastia, która spadła w rankingu. No a tutaj bez zmian. Brazylię? Pokaż. Imperium Barteze tu się wbija. Jest drugie w rankingu. Pokaż Wenturię w Australii. Tak się prezentuje. Nawet jakieś wyspy są. Tutaj się myślę, że zaraz coś może ciekawego podziać, bo to są dobre potęgi. Na Ameryce ogólnie. 16 prowincji, o, ale to przed chwilą było o wiele większe. Znaczy ze 50 lat temu. Tutaj bardziej Portugalia tutaj wchodzi. Kto w ogóle ich podbił? Nawet nie wiem. Chyba Republika Krakowska, tak tutaj patrzę po prowincjach narodowych. Pokaż Włochy? Cesarstwo Włoskie. Tutaj sobie istnieje. Też pokaż jakieś, nie wiem, jakaś dziwna nazwa. Tak się prezentuje. Zmienię na chwilę kolor. O, tak się prezentuje. Nawet w Europie jest. Ma nawet jak z kimś tutaj wojnę, z Rymkowicza. No cóż, to chyba państwo też umrze. W sumie jest też z tego mógłbym zrobić film. Kurde, tego nie nagrywam. A to sobie pobiorę po prostu nagrania. No, myślę, że to idzie git opcja. Myślę, że to ja jakoś lekko przemontuję. W sensie nie jakoś przesadnie. Nie będę siedział i sekundy ciszy wycinał, ale tak myślę, że z 10 sekund ciszy wytnę. Nawet żadnej muzyczki nie dodam w tle, bo już jest. Myślę, że coś z tego się zrobi. No, myślę, że będzie git. Też jest muzyczka w tle, więc słabo by się to wszystko wycinało.
Znowu podbijają Sidero? Królestwo Hiszpanii ma wojnę z Sidero, czy nie? Nie, nie ma. Ale Królestwo Hiszpanii dużo wojen toczy i cały czas coś plądruje. Pokaż Azję. Wolna Białoruś tu się bardzo wbija. Tutaj są jeszcze takie mniejsze państewka. Wielki Riyad bije się z jakimś cesarstwem Szymona. Rebelianci? Nie, to Tajwan. Pong jakiś. Ciekawe państwa tutaj istnieją. Ciekawym... O, Prusowie. Właśnie ciekawiło mnie, czy tutaj powstanie jakieś takie państwo typu Polska, albo Prusowie, albo Ukraina, czy coś z rebelii, czy nie wiem. O chłopie. To państwo nawet... To państwo, nie wiem jak powstało, ale to jest całkiem wysoko w rankingu. A ile pozostało państw? Dosyć dużo. Ty, Tuwę ktoś zrobił. Idę zobaczyć, co się dzieje na Tuwie. Tuwa sobie żyje, super. Pokaż Imperium Baguskie w zachodniej Afryce. No tutaj walczy z Portugalią. I zaraz zostanie chyba wypchnięte. No już zostało. O! Nie, dobra, myślałem, że dwie największe potęgi mają ze sobą wojnę. O kurde, ale tutaj dominacja jest. Dwie największe potęgi mają ze sobą tutaj wojnę chyba. Czy nie? Nie, nie mają. A jakby mieli, to by było super. No to Herbatowice jeszcze żyją. Zbroją się. Walczą z jakimś państwem, które znajduje się od tutaj. Ach, o, Portugalia. Chwila. Portugalia tutaj bije się z Hiszpanią. Ciekawe. Bije się, mordo. Portugalia tutaj niszczy to państwo. Ale to są małe staki wojska. Tutaj myślę, że... No, oni nie mają za co rekrutować. Królestwo Hiszpanii. No dobra. Jest taka mała wojenka. Znaczy wojna na takie małe staki wojska. Ty, Hasło ma wojnę z Epikiem. Czy Włochy istnieją gdzieś? Tak. 35 prowincji. Ale nie we Włoszech już. Imperium Barteze tu się w końcu zaczęło bić z tym czymś. To będzie ciekawa wojna. Chwila, ja na to muszę popatrzeć. Staki wojsk całkiem są spore. Linia frontu się ciekawie przesuwa. Pokaż, z kim Wielki Riyad ma wojnę? Chwila, popatrzę, sobie jeszcze popatrzę tutaj na tą wojnę. Dobra. Wielki Riyad nie, z nikim. I się prezentuje o tak, 280 prowincji. O, to była wojna. Zmiany granic były. I ta Turecja tutaj wygrała, bo oni, to drugie państwo straciło trochę terenów. I jeszcze to miałem pokazać. Yo. 300 prowincji. Trzecia pozycja w rankingu. Ciekawe. A tutaj już jest spokój, tu już jest spokój. Republika Kartlandu w Afryce. I Chiny pokazać. Dobra. Kartland się prezentuje tak, 155 prowincji. 15 pozycja w rankingu. I co jeszcze miałem pokazać? Chiny. To Tajwan i dynastie tutaj są. Jakiś Wiktoro Rusland i wolna Białoruś. Wolna Nevada? A bez kitu to chyba stan jest w Stanach Zjednoczonych. Ciekawe rzeczy się tu dzieją. A tutaj nic. Tu w północnej się dzieją dymy jakieś. Nie no, Królestwo Hiszpanii pewnie sobie wszystko weźmie dla siebie. A to jest... Królestwo Hiszpanii było pierwszą potęgą na świecie, teraz jest 12. Białoruś też była pierwszą potęgą, teraz jest czwartą. Dobra, wiecie co? Chwila, pokój tu jest. Państwo Aresa dalej gdzieś istnieje, gdzie? Ares się trzeci raz już odrodził w tej grze, co jest? To jest niesamowite. Ares się już trzeci raz tutaj odrodził. A ty żeś do AI na maksa agresywność? No ta. A tutaj już jest pokój. Armia wyzwoleńcza Hiszpanii do was nie przyjdzie. Istnieje Imperium Baguskie? Oczywiście.
Ale wycofało się gdzieś tu. No, tu istnieje. A jak tam Polska? O, Polska umarła. Tutaj jest Riyad. Myk. Brak wojen. Trzecia pozycja w rankingu. Tak się prezentuje. A w Hoja też się trochę uczyłem grać. Jeszcze sobie teraz DLC kup... Co jest? Co się dzieje? Cześć, przekaz. Zrestartuję Age of History. On tu chyba wygra kolejną wojnę widzów? Ty, tu się wojna dzieje, czekaj. Trzeba porobić content. Pa. O, oj, karton się tu nie wbija, nie ma szans. Tu rusza zbyt potężna kontra. Mordo, tu nie ma szans. Co tu się wbija tak? Ty, co to? Cesarstwo włoskie jeszcze żyje. Odrodziło się w Grecji. Co jest? A tutaj Yoshidamoshi jest. I jeszcze potężny Tajwan. Pokaż, czy Republika Kartlandu jeszcze żyje? Nie, nie żyje. Upadła po wielu latach wojen. Ty, coś tu się... Portugalia tu się wbiła, co jest? A tutaj cały czas trwa jakaś wojna. Ciekawe. Dobra, na ostatnie 10 tur wyłączam. Raz. Coś się zmieniło. 3. Dobra, jeszcze 5. Da się jakoś wypowiedzieć wojnę przez Spectatora? Chyba nie. Szukaj Włoch. Dobra, gra się kończy do momentu, aż Włochy nie podbiją całego świata. Czekaj. Włochy miałem je gdzieś tutaj. W rankingu ich poszukamy. Czekaj, w rankingu można znaleźć wszystko. Polska. Polski nie ma. Dobra, chwila. Wynik całkowity i Królestwo Aresa istnieje. I istnieje tutaj, jest 28 potęgą. Istnieją też Skibidi Sigmy jakieś oraz państwo Zepika. Dalej istnieje. <laughs> Włochy nie będzie. Koniec. Kto wygrywa wojnę widzów? Tajwan. Tajwan to było państwo Igora. Tajwan wygrywa. Honorable Mention. Indonezja. Wolna Białoruś. Skibidi Sigmy. Chwila, zrobię screenshota rankingu. I ogólnie screena całej mapy. Więc wyzwoliłem się. No? Mnie nie ma. No nie ma. Ale istnieje cesarstwo Szymona. Jestem z tego dumny. Zapisz grę. Koniec. Koniec wojny widzów. A tutaj cały czas trwała wojna. Niesamowita.